Bezimienni, a do końca wierni, bez dystynkcji, za wspaniałe czyny, bez orderów błyszczących na piersi, zagubione dzieci swej ojczyzny, bezimienni bohaterowie, co
Witam Państwa na Biegu Niepodległości, który odbywa się co roku. Tą formą aktywną staramy się upamiętnić Dzień Niepodległości, jak również bieg, który się dzisiaj odbędzie, już trzeci raz poświęcony jest pamięci Józefa Koziny, starosty głubczyckiego, który nas opuścił już te parę lat temu. Proszę Państwa, witam Państwa podwójnie jako właściciel Nowego Dworu, jak również prezes Gryfu, Kieszańskiego Stowarzyszenia Kulturalno-Sportowego Gryf. Ponieważ bieg ma ruszyć 11:11, ta przemowa będzie krótka. Ja jeszcze przekażę zaraz Andrzejowi mikrofon, który powie o biegu, jak on się odbędzie. Także witam Państwa, życzę osiągnięć sportowych i zadowolenia z tej formy uczczenia Dnia Niepodległości.
Dziękuję bardzo. Ja może tylko parę słów też. Także serdecznie witam na naszym biegu wszystkich oficjeli. Witam przede wszystkim naszego gospodarza, panią burmistrz Dorotę Przysiężną-Bator, która pełniła patronat honorowy.
Różne fronty też ich poznały, gdzie ginęli za wolność innych.
Choć ich serca mazurkiem grały i marzyli o wierzbach znad Wisły.
Bezimienni, a do końca wierni, bez dystynkcji, za wspaniałe czyny, bez orderów błyszczących Na piersi zagubione dzieci swej ojczyzny, bezimienni bohaterowie, co nie pisze się o nich w wierszach, nieokryte laurem są ich skronie, dziś i skromni kowale zwycięstwo. Więc się, matko, chwilę zadumaj, bezimienne wspomnij mogiły i honory godne czasem oddaj za to życie, które poświęcili bezimiennym.
Wow, halo, halo, halo. Czwarty kilometr biegu. Najgorszy odcinek, bo pod górkę. Wow. Ale ciężko.
Bezimienni, a do końca wierni, bez dystynkcji, za wspaniałe czyny, bez orderów błyszczących na piersi, zagubione dzieci swej ojczyzny, bezimienni bohaterowie, co padali od strzałów pierwszych, albo cierpiąc męki i więzienie, zadręczeni bestialsko odeszli.
Za broń swą chwytali w powstaniach, aby zerwać ciężkie kajdany.
I w bój idąc po ojczystych polach, umierali za kraj ukochany, bezimienni, a do końca wierni, bez dystynkcji, za wspaniałe czyny, bez orderów błyszczących na piersi, zagubione dzieci swej ojczyzny, bezimienni bohaterowie, co nie śpiewa się o nich pieśni, nie przeczytać nazwisk na grobie.
I nie dowiesz się, co w życiu przeszli.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
A do końca wierni bez dystynkcji, za wspaniałe czyny bez orderów błyszczących na piersi, zagubione dzieci swej ojczyzny, bezimienni bohaterowie, co nie pisze się o nich w wierszach, nieokryte laurem są ich bronie, dziś i skromni kowale zwycięstwo. Więc się, matko, chwilę zadumaj, bezimienny wspomnij mogiły i honory godne czasem oddaj za to życie, które poświęcili bezimiennym.